Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.
Zipp XRace to motorower, który podobnie jak Pro pięćdziesiąt ma spełniać wymagania tych, którzy na dwóch kółkach chcą czuć się dorośle. Wykładając cztery i pół tysiąca na stół, co kupujemy poza wyglądem? Przekonajmy się. Design to podstawa w tym przypadku. Nawet doświadczony motocyklista, widząc tę maszynę z daleka, będzie miał problem z oceną, czy to motocykl, a może motorower. I właśnie o to tutaj chodzi. Szerokie koła, muskularny wydech, brzmiący... No właśnie tak. Do tego dzielona kanapa i agresywne lampy. Wszystkie te elementy pracują na jedno. Na wrażenie. Wsiadamy na naszego testowego Zippa X-Race'a. Pierwsze co, to patrzymy na zegary. Są zupełnie inne niż w Pro pięćdziesiąt. Wyglądają o niebo lepiej, wreszcie są dobrze podświetlone i obrotomierz działa tak jak trzeba. Wszystkie wskaźniki są analogowe i trudno szukać tutaj technologicznych szaleństw. Jedynka i jedziemy. Biegi szarpią mimo wciśniętego sprzęgła do końca. Pierwszy bieg jest krótki, ale pokazuje potencjał silnika. Osiągi na starcie nie porywają. Pod bakiem pomrukuje czterosuwowa pięćdziesiątka. Ktoś zapyta, dlaczego dla lepszych przyspieszeń i wyższych prędkości dostępnych po odblokowaniu nie zamontowano tutaj dwutaktu. Odpowiedź jest prosta. Nie brzmiałoby to już tak fajnie. Zamiast basowego dźwięku z wydechu mielibyśmy efekt kosiarki ogrodowej. Przełożenia zmieniamy często. Silnik łapie ciąg dopiero po przekroczeniu czterech tysięcy obrotów. Ostatni bieg pozwala lecieć prawie siedemdziesiąt kilometrów. Rozpędzenie się do takiej prędkości trochę zajmuje. No ale cóż, ze względu na wygląd wielu przymyka na to oko. A co jeśli musimy się nagle zatrzymać? Nie będzie z tym problemu. XRace ma dwa hamulce z potężnymi tarczami. W mieście XRace radzi sobie całkiem nieźle. To dlatego, bo siedzimy nisko. Pozycja za kierownicą sprawia, że możemy poczuć się pewni. Dziwnie możecie się poczuć dopiero po zatankowaniu do pełna. dwanaście litrów paliwa. Wbrew pozorom czuć tę dodatkową, wysoko osadzoną masę. Przez pierwsze kilometry od zatankowania na full trzeba było się oswoić nieco z innym prowadzeniem. Potem już przestaliśmy zwracać na to uwagę. Za to co innego zaczęło nas denerwować. Głośność wydechu. Okej, wiemy, że ma to brzmieć jak co najmniej rasowa dwieście pięćdziesiąt, ale po godzinie można już mieć najzwyczajniej w świecie dosyć. To odczucie jest w pełni subiektywne, może komu innemu nie będzie to przeszkadzać.
Jak widzicie, powoli zaczyna się ściemniać. Światła mijania z minuty na minutę odgrywają coraz ważniejszą rolę. Prócz wskazywania naszej pozycji na drodze, mają ją też oświetlać. Żarówki są dobrze dobrane, a klosze optymalnie wyregulowane. Widzimy wszystko kilka metrów przed nami. Tylna pozycja jest widoczna z daleka. To ważne ze względu na bezpieczeństwo. Widoczność to słowo klucz. A propos widzenia. Lusterka może wyglądają fajnie, ale jak dla nas są za małe. Po kilku kilometrach możemy ocenić zawieszenie. Przednie lagi mają duży zakres pracy i przez to dobrze wyłapują wszystkie dziury. Z tyłu jest jeden centralny amor. Dobrze wygląda i dobrze pracuje. Nieco gorzej się ma, kiedy jedziemy w dwie osoby. Na nierównościach nie dają o sobie znać plastiki. To dobrze świadczy o spasowaniu i jakości materiałów. Nic tu nie wali, nic nie stuka, ani nie odkręca się pod wpływem wibracji. A te tutaj są obecne. Kręcąc powyżej siedmiu tysięcy obrotów, mamy zapewniony kompleksowy masaż wszystkich części ciała. Czy to przyjemne? No, może dla niektórych. Test już za nami. Zipp XRace spędził z nami kilkanaście kilometrów w centrum Warszawy, jak i również na obrzeżach miasta. Dobrze się sprawdził w praktyce i wszędzie zaczepiał swoim wyglądem przechodniów. Czy dla samego wyglądu warto kupić ten motorower? cztery i pół tysiąca to chyba rozsądna cena za dwa kółka, które po pierwsze sprawnie radzą sobie na miejskich asfaltach, a po drugie mogą powodować u właściciela poczucie dumy. A duma to właśnie dla wielu wartość nieoceniona.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo kropka com.